Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiem Ci o tym, dlaczego nic nigdy nie przebije dyscypliny. Na samym początku chciałbym Cię zachęcić do subskrybowania tego kanału. Znajdziesz tu dużo materiałów z zakresu biznesu, sprzedaży, marketingu online i wszystkiego, czego potrzebujesz, aby zarabiać więcej w swoim biznesie. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć o tym, dlaczego tak skrajnie ważna jest dyscyplina. Dlatego, że to ona determinuje sukces. Ja zauważyłem, że ludzie szukają jakichś magicznych rozwiązań i magicznych metod na odniesienie sukcesu czy na zarabianie jakichś większych pieniędzy. Ludzie mają tendencję do tego, że wyszukują jakichś sekretów, jakiegoś hackingu biznesu internetowego, coś, co pozwoli im wyprzedzić konkurencję, takie granie na kodach w biznesie. A po prostu wystarczy dyscyplina. Nie ma żadnych dróg na skróty, nie ma żadnych tajemniczych sposobów na zarabianie, jakichś tajemniczych metod skalowania biznesu. Jest po prostu dyscyplina. Wstajesz rano i robisz codziennie to samo. Zakładasz sobie, że codziennie nagrywasz jedną rolkę lub nie wiem, jedno wideo lub nawet dodajesz jeden post. Ja sobie założyłem, że nagrywam jedno wideo takie kilkuminutowe, dłuższe na YouTube'a i jedną rolkę lub jeden post dziennie. Założyłem sobie to i robię to. Po prostu wstaję i robię i nagrywam. Jednocześnie oczywiście prowadzę swój biznes, sprzedaż produktów cyfrowych, robię marketing afiliacyjny, inwestuję w nieruchomości, działam w wielu branżach. Po prostu dzięki dyscyplinie wstaję i robię to, co sobie postanowiłem. I to wszystko. Dlatego przestań szukać narzędzi, które pomogą Ci robić więcej. Albo przestań kupować jakieś e-booki, gdzie jest sekretny sposób na zarobienie miliona. Nie ma czegoś takiego. Jest po prostu ciężka praca, wstawanie rano i ciężka praca od rana do wieczora i dyscyplina, czyli robienie to, co sobie postanowiłeś. Codziennie jedna rolka, codziennie jedna rolka, jeden kurs w miesiącu, 100 książek miesięcznie. Musisz sobie po prostu narzucić dyscyplinę i robić codziennie to samo, te nudne, powtarzalne rzeczy. Jeżeli nie będziesz robił tych nudnych, powtarzalnych rzeczy, gwarantuję Ci, że daleko nie zajdziesz i po prostu umrzesz w otchłani internetu razem z tymi swoimi wypocinami w postaci kilku postów na Instagramie czy na Facebooku. Dlatego pamiętaj przede wszystkim o dyscyplinie. To dzięki niej zajdziesz na sam szczyt finansowy. Jeżeli podobało Ci się to, co powiedziałem w tym filmiku, zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału. Znajdziesz tutaj na bieżąco dużo materiałów z zakresu biznesu, sprzedaży czy marketingu online. Ja jeszcze raz dziękuję Ci za wysłuchanie. Do zobaczenia. Cześć!